¿Le gusta la zona?
Podoba ci się tu? Jest jak w raju.
Por allá está nuestra casa.
To nasz dom.
Sí.
Będziemy sławni. Mamo!
Aló, papá.
Tato, jest z tobą mama?
Parece que alguien entró a la casa porque están todas sus cosas tiradas.
Ktoś tu chyba był. Jej rzeczy są wszędzie. Moją żonę porwano.
A mí lo que me gusta
Lubię złożone sprawy, od których stronią inni prawnicy.
me gusta tomar.
Existen nuevos antecedentes en el caso que han remecido al sur del país.
Nowe tropy w sprawie, która wstrząsnęła południem kraju.
Toledo, ¿cuántos casos de secuestro te ha tocado?
Z iloma porwaniami miałeś do czynienia? Z żadnym. Wciąż wtykasz nos w nie swoje sprawy?
¿Hablado con la Vero?
Rozmawiałaś z Vero?
Señora Cecilia,
Pani Cecilio?
Sí.
tengo información que puede ser relevante para ustedes.
Mam przydatne informacje.
Vamos a poner a
Cały kraj będzie szukał pani córki.
¿Tú te acuerdas bien?
Pamiętasz tamten dzień? Wszelkie odkrycia zgłaszamy.
Este no es cualquier caso.
To nie jest zwykła sprawa.
¿Cómo es su hecho?
Jak się wam układa?
Normal.
Zwyczajnie.
¿Tú sabes cuántas veces le llamó ese mismo día?
Ile razy dzwonił do niej tamtego dnia?
Cero.
Ani razu.
¿Ya saben algo de mi hermana?
Macie wieści o mojej siostrze? Cackacie się z nim, bo jest z Altos del Lago?
Dígame dónde.
Gdzie ona jest? Nie wygląda mi to na porwanie.